Hej, dzisiaj robię deser Kinder Maxi King. Jest to bardzo efektowny deser. Super wygląda. W tych pucharkach rewelacja. No i przepysznie smakuje. Zróbcie go naprawdę. Możecie zrobić mniejsze porcje. Ja to chciałam, żeby to tak wyglądało. No ciężko będzie zjeść jednemu taką, ale możecie we dwójkę łyżeczkami. I też będzie super. Jest nas prawie dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy. Dzięki za wszystkie subskrypcje. Naprawdę w ostatnim czasie bardzo szybko lecą dzięki. Niech lecą jeszcze szybciej. Klikajcie w dzwoneczek, a dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Jeśli podoba Wam się taki deser, dajcie łapkę w górę. dwadzieścia ciasteczek otrzymują Pastel M M S P i Aniela Storm. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka. W komentarzu podsyłajcie pomysły na desery w pucharkach. sto mililitrów śmietanki kremówki mocno podgrzewam. Słychać już kuchenkę. Wrzucam dwieście gramów czekolady. Mam po sto mlecznej i sto gorzkiej. Zostawiam na dwie minutki. No i dziwicie się, znowu mam śmietankę, ale w mniejszej ilości. To jest tak trzydzieści czterdzieści mililitrów też kremówki, też mocno podgrzewam. I tym razem wrzucam sześćdziesiąt gramów białej czekolady. I też na chwilę zostawiam. Czekolada już się topi, więc teraz mieszam, żeby się połączyły składniki. O, piękna wyszła czekoladka, super, ekstra. Dobra, zostawiamy. Teraz mieszam białą czekoladę. No tak samo, żeby się tak ładnie po... O, kuchenka, widzicie, musiałam przekrzykiwać. I teraz żeby się połączyły składniki. Dwa ciastka czekoladowe, ale się fajnie, o jakie krótkie. Kruszymy sobie na dno. Takie mogą być właśnie większe kawałki. Nie chciałam w blenderze, ale to po prostu pod palcami się kruszą, super. Przygotowałam czterdzieści gramów ciastek i wszystkie składniki posłużą mi do zrobienia czterech deserów. Teraz tą masę czekoladową, ach, leje mi się, ona lekko przystygła, ale ona musi być lejąca, żeby właśnie tak ją tutaj połączyć te ciastka. Niekoniecznie zalać całkowicie, ale tak, żeby tak były właśnie te ciastka oblane tą czekoladą. Na chwilę daję do lodówki, a w tym czasie będę robić inną masę. dwieście pięćdziesiąt mililitrów schłodzonej, zimnej śmietanki kremówki ubijam na sztywną pianę. Do ubitej śmietany dodaję wystudzoną białą czekoladę małym strumieniem i dalej miksuję. Na warstwę masy ciasteczkowej daję masę bitej śmietany. Równo rozprowadzam, równomiernie, tak, ładnie. Na sekundę wkładam do lodówki. Na warstwę śmietany daję kajmak, który lekko podgrzałam. Zobaczcie, on jest taki płynny. Wykładamy sobie taką cienką warstwę. Na kajmak drugą warstwę śmietany.
Teraz poleję masą, przestudzoną masą czekoladową. Tak, żeby mi się ładnie to równomiernie rozprowadziło. I teraz sobie to wykończymy. Rozprowadzę tą masę. Ach, z tą śmietaną się łączy. Powinno być jeszcze dłużej trochę w lodówce, więc wy sobie przytrzymajcie. Kinder Maxi King, co ma na wierzchu? Orzeszki. I tutaj myślę, że już tu dowolne. Ja dałam ziemne. Mogą być włoskie, mogą być laskowe. Jakie macie. Deser Kinder Maxi King gotowy. Szybciutko, rewelacyjnie. Jak fajnie wygląda. Wszystkie warstwy. Jak ogry. <laughs> Czemu mi się to zawsze tak kojarzy? Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.